Przewidzianej dla rozstrzygnięcia dla Rady Powiatu i jej komisji, chociaż nawet wtedy, kiedy pisma te mają charakter skargi. Podtrzymujemy niejako swe stanowisko sprzed ponad roku, gdy podobna sytuacja się wydarzyła. To znaczy ktoś anonimowo próbował wpłynąć na nasze czynności. I pisma takie będziemy pozostawiać niezmiennie bez rozpoznania, wskazując przy tym, że gdy mają one charakter anonimowy, to niemożliwe jest jakiekolwiek zabezpieczenie interesu skarżącego, ponieważ przepisy przewidują, że skarga złożona jest przez osobę, która pozostawia jakiś kontakt, żeby móc jej na tę skargę odpowiedzieć. I dlatego też po raz kolejny zwracam się do mieszkańców powiatu braniewskiego. Jeżeli już mamy podstawę do napisania skargi, to kierujemy ją do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji i zostawiamy kontakt na siebie. To znaczy nie możemy tego czynić anonimowo. Takie są przepisy. Być może dzieje się tak gdzie indziej, czy też w sferze, powiedziałabym, działań innych instytucji. Natomiast w przypadku tutaj naszej komisji i również obowiązujących nas przepisów jako Rady Powiatu, takiej możliwości nie ma. I przy okazji chcę zwrócić też uwagę i poddaję to pod osąd Wysokiej Rady, czy forma pism i skarg mających anonimowy charakter jest postępowaniem etycznym. Tutaj takie duże znaki zapytania bym postawiła. I sądzę, że to wyjaśnienie, bo mam nadzieję, że nas oglądają mieszkańcy powiatu, no dotrze do tych osób, które w ten sposób informowały naszą komisję o różnych zdarzeniach mających miejsce w życiu radnych powiatu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No rzeczywiście tu jest racja. Jeśli są jakieś zarzuty co do pracy nas jako radnych, bo każdego z nas to może dotknąć, no to prosiłbym, żeby to rzeczywiście mieszkańców, żeby nie były to anonimy, żebyśmy mogli, jeśli jest coś podstawne do rozpatrzenia, się pochylić nad tematem. Od tego jest właśnie komisja, to co pani Krystyna tutaj przekazała. Czy ktoś z państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Proszę bardzo, radny Mieczaniec.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, w związku z wnioskiem Pana Przewodniczącego Rady Powiatu, Pana Łukasza, dotyczącego pyłu węglowego, pojawienia się znowu pyłu węglowego w naszym mieście Braniewie i wniosku tutaj Pana Przewodniczącego, żeby taką komisję zrobić. Tutaj chcemy oświadczyć, że taka komisja odbyła się i tutaj wiemy, wszyscy mieszkańcy tutaj wiemy powiatu, że jest teraz taki czas, taki okres, że tego węgla było mniej troszeczkę, prawda? Wiadomo, jaka była sytuacja na rynku pracy w naszym powiecie, także troszeczkę ostrożnie patrzyliśmy na te kwestie, ale też rzeczywiście tutaj zgadzam się z panem przewodniczącym, że zdrowie i życie mieszkańców powiatu jest najważniejsze, więc tutaj wznawiamy te działania związane z walką z zanieczyszczeniem w mieście. Wznawiamy tą walkę i tutaj jesteśmy w dobrym kontakcie z Wydziałem Ochrony Środowiska Starostwa i tutaj ja na komisji podałem tutaj taką praktykę, która jest stosowana, jeżeli chodzi o walkę właśnie z zanieczyszczeniami odnośnie pyłu węglowego. I wiem, że Wydział podejmuje takie działania, więc na bieżąco monitorujemy i jesteśmy w kontakcie z Wydziałem i będziemy się spotykać, żeby dalej to wszystko monitorować i pracować nad tym. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo dla pana przewodniczącego za pochylenie się nad tematem. Ktoś chciałby jeszcze z państwa zabrać głos? Nie widzę. W związku z czym porządek dzisiejszych obrad został wyczerpany. Zamykam 43. sesję Rady Powiatu Braniewskiego. Dziękuję bardzo.